Jest 100%, dobra. Takie klimaty. Z ośrodka, który był wypasiony, taki w miarę, z basenem, trafiliśmy znowu do Green Garden dla odmiany, bo lubimy jakieś gardeny i tym podobne historie. To tak wygląda szałas, w którym mieszkamy i mamy tu do dyspozycji kuchnię. <laughs> Tajemnicze twory tutaj są, ale naprawdę jest fajnie, ponieważ jest dziwnie. To jest nasza kuchnia. Mamy lodówkę. Tu wejście do pokoju. No, wygląda jak wygląda, wiadomo. Tu jest nasz pokój, mamy dwa łóżka i wentylator, szafki, stolik. Czego więcej trzeba? Nawet jest, okazuje się, toaleta. Zapalimy światło. Tak wygląda nasza toaleta. Wszystko się zgadza. No i ta przyjemność kosztuje nas $90 za 6 nocy. A to pewnie jest szafa grająca, tylko się zepsuła. Takie klimaty.
Wish that I could stay. Wish for this moment to never go away.
Może będzie kurzenie tutaj, trudno powiedzieć. Bo widzę, że tutaj jest taki Chrystus od palenia.
But it's all in my mind. And though I know that there is nothing to find,
Green Garden. Jest flaszka Zanzibar.
you're a beautiful sight in the summer night.
O! A jakie historie. No jest klimatycznie, podoba mi się.
And you can't put up a fight in the misty light.
Żona już zasiadła tutaj, to jest nasze lokum do siedzenia wieczorami. Do morza mamy jakieś podobno 40 metrów, także tragedii nie ma. A, jeszcze inne posesje tutaj. Też domki, a chyba bez kuchni, a może też z kuchniami, trudno powiedzieć. Takie mają tutaj
See how you've grown while you roam in the streets all alone.
warunki. I tyle.
And all you can see, thinking about what your life came to be.
No, to jesteśmy tutaj na granicy Paje a Jambiani, bo tam jest Paje, Paje tam jest, Paje, a tu jest Jambiani, czy Jambiani, bo niektórzy tego nie odmieniają, też w ich jest taka restauracja na wodzie. Nazywa się restauracja na wodzie. Idziemy na picie piwka. Chyba sprzedają, ale nie wiem, bo jakoś tłumów nie mam. Piwo kosztuje 6000 szylingów, czyli 10 zł. No i tyle. Jezu, zapadłem się.
<laughs> Nie ufaj temu. Okej, nowa miejscówka. Zostajemy 6 dni. No jest ciekawie, a przede wszystkim jest bardzo, jeżeli chodzi o ceny, jest bardzo przyzwoicie na razie. A teraz jesteśmy w drodze z naszego, będzie wiało, no. W drodze z naszego loku, który jest jakieś 3 km już stąd, do Paje. Jest też całkiem, całkiem ładnie. Ale powiedziałbym, że naprawdę jest zajebiście. A tu smutna żona. Wytnę cię, spoko.
Wish that I could stay. Wish for this moment to never go away. But it's all in my mind. And though I know that there is nothing to find, you're a beautiful sight in the summer night. And you can't put up a fight in the misty light. See how you grown.
No słuchajcie, taka miejscowa, no. Przyszliśmy sobie na piwo, bo tutaj jest market nocny. O, kapka zasuwa, kapka zasuwa. Market nocny po prostu, no, jest obłędny po prostu. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to po prostu robi w głowie. Są jasne. No i sobie jesteśmy, ale fajnie jak to zobaczy.
Katerina Silipo.
No właśnie mamy kolegę, który nam wciska różne towary. A tutaj mamy takiego malucha, który się z nami bawi. Patrzę, patrzę, patrzę. Maria. O, tu jest arka. Strzeliło w plecach.
Wish that I could stay. Wish for this moment to never go away. But it's all in my mind. Though I know that there is nothing to find. You're a beautiful sight in the summer night.
Bosko jest. Nie?
And you can't put up a fight in the misty light. See how you've grown while you roam in the streets all alone. And all you can see, thinking about what your life came to be. You're a beautiful sight in the summer night. And you can't put up a fight in the mist.